Witam Was serdecznie. Sezon zimowego ogrzewania rozpoczęty. Następnie chciałbym Was zaprosić na ten i dwa następne filmy. O czym będą? W następnym filmie pokażę Wam, jak ogrzewać dom ekonomicznie i czy opłaca się obniżać temperaturę na noc. A następny odcinek będzie chyba o najbardziej ekonomicznym, oszczędnym źródle ciepła. Ok, to zaczynamy dzisiejszy odcinek. Podsumujemy miesiąc listopad. Rozruch bufora. Bufor startował od 17,5 stopnia. Rozgrzewałem go do temperatury 70 stopni. Zużył na to 50 kW. Zmierzyłem też stratę ciepła samego bufora na temperaturze 65 stopni w przeciągu 8 godzin. Temperatura w tym czasie spadła 1,5 stopnia. Aby dogrzać bufor z powrotem do temperatury 65 stopni, zużyłem 3,42 kW. Przybliżona strata bufora to jest 1 stopień na 5 godzin. Ok, jak wyglądało u mnie ogrzewanie w listopadzie? Za cały miesiąc łącznie z rozruchem bufora zużyłem 1085 kW, co daje średnią dzienną 36,17 kW na dzień. Czy to dużo, czy mało? Nie wiem. To jest w przybliżeniu 384 zł brutto razem z opłatami stałymi. Oczywiście grzejąc bufor tylko w drugiej taryfie. Oczywiście pierwsza połowa listopada była dość ciepła, ale druga połowa już była chłodna. Jak się rozkładało zużycie energii? W dniach, kiedy temperatura była w granicach 4-8 stopni, zużycie wynosiło około 22-29 kW. A w temperaturach plus 2, minus 2 średnie zużycie to 49 kW. Wynika z tego, że jeżeli sobie średnio przyjmiemy zużycie 1500 kW na ogrzewanie, to rachunek miesięczny będzie około 521 zł brutto z opłatami stałymi. Oczywiście grzejąc bufor w drugiej taryfie. Czy to się opłaca? Każdy musi sobie sam odpowiedzieć. Te wyliczenia oczywiście są dla mojego domu. Tak jak mówiłem w pierwszym filmie, ja na sezon zużywałem 2 tony ekogroszku. Ale mam zamiar wprowadzić nowe i tanie rozwiązanie, które powinno zmniejszyć zużycie prądu dwukrotnie. Ale o tym to w następnych filmach. A w następnym odcinku pokażę, jak najbardziej ekonomicznie ogrzewać dom i czy opłaca się obniżać temperaturę na noc. Także już teraz serdecznie zapraszam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnego odcinka. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.